Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam do spotkania ze Słowem, które Kościół y, czyta, rozważa, modli się nim czwartego maja. Przypada wtedy w Krakowie święto świętego Floriana, ale czytamy liturgię, która jest w całym Kościele, Ewangelię świętego Jana, rozdział trzynasty, wiersz od szesnastego do dwudziestego. Poprośmy dobrego Boga o pomoc, o światło, o dar Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Święty Florianie, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Jana. Kiedy Jezus umył uczniom nogi, powiedział im: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, sługa nie jest większy od swego Pana, ani wysłannik od tego, który go posłał. Wiedząc to, będziecie błogosławieni, gdy według tego czynić będziecie. Nie mówię o was wszystkich, ja wiem, których wybrałem, lecz trzeba, aby się wypełniło pismo: kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę. Już teraz, zanim się to stanie, mówię wam, abyście, gdy się stanie, uwierzyli, że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Jesteśmy prowadzeni przez Słowo do wieczernika. Dopiero co zakończyła się ta przejmująca scena, kiedy Jezus umywa uczniom nogi. Pamiętamy, że uczniowie bronią się przed tym gestem Jezusa. Piotr mówi: nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Jezus mówi, że objawia im prawdę o swojej miłości, miłości do końca i że ta miłość jest niezbędna, żeby mieć udział z Nim. A potem zajmuje miejsce przy stole i wyjaśnia im, że oni także mają sobie nawzajem służyć. I dochodzimy do tego miejsca, które właśnie dzisiaj rozważamy, kiedy Jezus mówi o posłaniu.
To słowo wraca. Święty Jan tak y, pamięta słowa Jezusa, autor tej Ewangelii, że często do nich wraca. One wracają jak refren. Posłanie tak wraca dzisiaj. Ten, kto posyła, ten, kto przyjmuje posłanego. Chciałbym was zaprosić, żebyśmy zobaczyli w tym obrazie, obrazie służby, obrazie posłania, klucz, który daje nam Jezus, żeby umieć prawdziwie rozpoznać tą przynależność do Niego. Na czym ten klucz polega, co on nam mówi? Mówi nam o postawie, to słowo też się tutaj pojawia, służby, w której właśnie uczeń Jezusa szuka tego, co Bogu jest miłe. Rozmawia z Bogiem, przyjmując to, co Bóg mu mówi, kogo mu posyła. To przyjmowanie tego, kto jest posłańcem, tego, kto przynosi wiadomość. Niezwykle to jest ważne, bo także dzisiaj szukamy tego, co byłoby wiarygodne ponad wszelką wątpliwość. Niestety słowo już nie jest wiarygodne. Słowo potrafi być puste, kłamliwe. Potrafi być świadomie puszczane w obieg, żeby wprowadzać zamęt, żeby wprowadzać ludzi w błąd. Popatrzcie, ile mamy narzędzi, które mówią o tym, że naprawdę jest tak, jak ktoś mówi, że naprawdę jestem kim, za kogo się podaje. Potrzebujemy dokumentów. Nie wystarczy, że mówię, jak się nazywam, że jestem sobą, ale czy jest jakiś dokument, który to potwierdza? Osoby, które korzystają z tych udogodnień, jak dostęp do bankowości elektro- elektronicznej, czy też do tej tożsamości elektronicznej, potrzebują jeszcze oprócz tego, że mówią, że, że są sobą, to potrzebują jeszcze potwierdzenia, kodu, jakichś, jakichś narzędzi autoryza, takich, które mówią, autoryzuję, że rzeczywiście potwierdzam to, nikt, nikt się nie podszywa pod moją tożsamość. Wiarygodność, o której mówi Jezus w dobie, kiedy nie było tych wszystkich narzędzi, to jest właśnie przyjęcie postawy służby. Ten, kto jest uczniem Jezusa, będzie sługą. Będzie tak funkcjonował, będzie tak przyjmował taką postawę wobec Jezusa, wobec innych. Jestem sługą Jezusa.
Tak mocno kładzie na to akcent to pierwsze zdanie z dzisiejszego słowa. Sługa nie jest większy od swego Pana, a wysłannik od tego, który go posłał. Więc ta droga ucznia, tak samo jak droga Jezusa, jest drogą misji, drogą zadania, drogą, w której jestem do dyspozycji. Jezus jest do dyspozycji Ojca, uczeń jest do dyspozycji Jezusa. To słowo jest niezwykle ważne. Ważne dla nas, ważne dla wspólnoty Kościoła. Ono jest takim lustrem, ono jest jak y, drogowskaz, który mówi: nie żyjesz po to, żeby realizować siebie, żeby przedstawiać jakiś autorski, autorską wersję Ewangelii, dobrej nowiny, Jezusa. Jesteś Jego sługą, sługą dobrej nowiny. Jesteś sługą Jego orędzia, nie własnego. Może dotyka nas, może spotykamy się z taką postawą właśnie takiego, może to nieładne słowo, ale gwiazdorstwa, takiej, takiego własnego projektu, jakiejś takiego indywidualizmu. Może żadne z tych słów nie trafia w sedno tego, z czym ja się spotykam, z czym my się spotykamy. Ale właśnie to, to zdanie, które Jezus wypowiada, ono porządkuje tę sferę. Jakby mówi, gdzie jest miejsce ucznia, gdzie jest miejsce tego, który dzisiaj niesie Jego Ewangelię, który dzisiaj w Niego wierzy. Tym miejscem, tym imieniem jest służba, jest bycie posłańcem, Jego posłańcem. Do, pod koniec tego tekstu słyszymy jeszcze raz, jak Jezus do tego wraca. Niezwykle poruszające jest to, że te słowa o tożsamości ucznia, kim jest uczeń, jest sługą, jest posłańcem, zaraz mają kontekst zdrady. Nie mówię o was wszystkich, mówię o tym, dlatego że wypełni się pismo, kto ze mną spożywa chleb, ten podniósł na mnie swoją piętę.
Tam, gdzie zabraknie tej świadomości takiego życia, strzeżenia tej prawdy, powracanie, nawracania się z innych postaw do tego, że jestem sługą Jezusa, że jestem Jego posłańcem. Nie sobą, nie jakimś własnym, własną marką. Nie, nie mam, nie ma czegoś takiego w życiu ucznia Jezusa. Tam się pojawia przemoc. Tam przyjaźń zamienia się w walkę z Jezusem. Podnosić piętę, to słowo mówi o takim stanięciu po drugiej stronie, o walce z, o zdradzie. A przypomina mi to jeszcze to słowo z Księgi Rodzaju, o tej walce między niewiastą a wężem. Ty będziesz czyhał, ono zmiażdży ci głowę, ty będziesz czyhał na jej piętę. Potomstwo niewiasty zmiażdży ci głowę. Więc to takie nastawanie, walka z, yy, próba doprowadzenia do, do eliminacji, do zniszczenia, do śmierci. Pomiędzy tym, tym, co jest tożsamością, a tym, co jest zdradą, pojawia się słowo błogosławieństwo. Jezus mówi, wiedząc to, że sługa nie jest większy od swego Pana, ani wysłannik od tego, który go posłał, będziecie błogosławieni, gdy według tego czynić będziecie. Czy odkryłem już, czy doświadczyłem już tego szczęścia, pełni życia, które płynie z tego, że jestem sługą Jezusa, że jestem Jego posłańcem. Idę tam, gdzie mnie posyła. Szukam tego, co Jemu jest miłe. O to Go pytam. To chcę przyjąć, to chcę wypełnić. Rzadko bardzo to kosztuje. No przede wszystkim to mm, zapieranie się siebie, wybieranie drogi, której, o której nie marzyłem, przyjmowanie decyzji, której, yy, której bym nie chciał sam, po ludzku, nie wybrałbym jej sobie. Ale czy odkryłem już to błogosławieństwo, które za tym idzie? Słowo Jezusa jest wiarygodne, jest prawdziwe. Czy ja już to przeżyłem, czy już to dostrzegłem, że tak się dzieje?
Jezus przygotowuje uczniów, bardzo mi jest bliska ta myśl, na trudne sytuacje. Chce, żeby usłyszeli od Jezusa najpierw o tym, że właśnie są te dwie drogi możliwe, bycie sługą, bycie posłannikiem albo tym, który podnosi piętę. I kiedy o tym wiedzą, sytuacja, która się wydarzy, zdrada ucznia, przejście przyjaciela na stronę wrogów, nie będzie kryzysem, który zaskoczy uczniów, zgorszy ich, spowoduje ich ostateczny upadek. Abyście uwierzyli, że ja to wszystko wiem, że nad tym wszystkim jestem, że nad tym wszystkim panuję. Mówię wam o tym wcześniej. Jestem tego świadomy. Wiem o tym. I wraca Jezus do tej prawdy y, o posłaniu. Pozwólcie na jeszcze jedną taką, mm, może taką dygresję. Y, właśnie w, w dobie, kiedy przekazywanie wiadomości dokonywało się zawsze przez kogoś, przez posłańca. Ktoś miał zanieść list, zanieść pismo, przeczytać ogłoszenie orędzie króla. Więc to przyjmowanie posłańca, dlatego że mówi, przybywam w imieniu króla, w imieniu kogoś, kto sprawuje troskę, władzę, jest chociażby biskupem, pasterzem tego miejsca, tej, tej wspólnoty, dużej wspólnoty, jak, jak wspólnota diecezji czy, czy, czy jakiegoś kraju. Wtedy właśnie to przyjmowanie tego, który przybywa w imieniu króla, w imieniu właśnie pasterza, papieża, było zawsze takim znakiem tego, że szanuje tego, który go posłał. Uznaje jego autorytet, jego władzę, jego posługę, jego odpowiedzialność. Posługiwano się wtedy często takim niezawodnym znakiem potwierdzającym prawdziwość, jakim była, jakim była pieczęć. Pieczęć przybita tak, to jest pieczęć króla. A więc w takim razie dokument jest wiarygodny. Nikt inny taką pieczęcią się nie posługiwał. Chyba że król takie zadanie komuś zlecił. Przyjmować tego, który posyła. Jezus mówi o tym, jak to, jak ta prawda o tym, o tym wyrażaniu woli przez kogoś ma miejsce w jego życiu. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. Kto przyjmuje tego, który jego, ja, którego ja posyłam, przyjmuje mnie, a w takim razie w konsekwencji przyjmuje tego, który posłał mnie.
Jezus jest pierwszy, który uczy nas życia w tej logice, w tej postawie bycia posłanym. Ile razy mówi o tym. Ja czynię to, co się Ojcu podoba, czynię to, co widziałem u mojego Ojca. Jestem posłany. Uczy nas tego poddania się posłaniu. Trzeba siebie zostawić, trzeba całego siebie wydać na to, żeby być sługą, być posłańcem, być narzędziem. Kto przyjmuje mnie, przyjmuje tego, który mnie posłał, przyjmuje Ojca, uznaje Jego autorytet, rozpoznaje Jego działanie, wierzy Ojcu. Jest coś, mam taką intuicję, że jest coś w tym przyjmowaniu, jak w trwaniu. Jezus w Ewangelii Świętego Jana w czasie tego samego spotkania, kiedy pojawi się temat krzewu winnego, będzie mówił o więzi jako o trwaniu, wszczepieniu, korzystaniu z życia, z soków, które daje On, Jezus, winny krzew. A tu mamy to posłanie, przyjmowanie, bycie posłanym, bycie sługą. Pobądźmy dzisiaj z tymi słowami. Bóg chce posłużyć się mną, chce mnie posyłać. Nie idę we własnym imieniu, ale idę w imieniu tego, który daje mi, daje mi moc, daje mi władzę jak kapłanom do odpuszczania grzechów, do uwalniania od złych duchów, do sprawowania sakramentów Eucharystii, chrztu, yy, sakramentu małżeństwa. Jestem Jego sługą, nie panem tego wszystkiego, nie właścicielem, jestem posłany, gdziekolwiek się znajduję. Pobądźmy z tym. Jestem sługą, jestem od tego, żeby służyć Bogu, żeby wypełniać to, co mi zlecił dzisiaj, do czego jestem posłany. Kiedy przyjmuję Jezusa, kiedy przyjmuję tego, którego On posyła, kiedy jestem właśnie w takiej relacji zależności, wierzę Bogu. Niedawno poznałem historię pewnego kapłana, księdza Michała, już nieżyjącego. Poznałem go przez jego parafiankę, siostrę zakonną. I w tej opowieści pojawiło się takie zdanie, które niezwykle, niezwykle mnie ujęło. Miał mawiać często tak: ja codziennie proszę Pana Boga, żebym mu nie przeszkadzał. Nie przeszkadzał Panu Bogu.
Bardzo mnie to zatrzymało, zbudowało. Zastanawiałem się nad tym, czemu właśnie to była jego troska największa. Nie przeszkadzać Panu Bogu. Jak można przeszkadzać? Zapominając o tym, że jestem sługą, że jestem posłańcem. Działając zgodnie z tym, jakie mam pomysły. Albo też y, zapominając o tym, że nie jestem właścicielem tego wszystkiego, czym służę innym. Może zapominając o mojej roli wobec swoich najbliższych, w swojej rodzinie. Zapominając o tym, że Bóg mi powierza misję, zadanie, daje mi łaskę. Prośmy o światło, byśmy tę tajemnicę odkryli i prośmy o światło odkrycia błogosławieństwa, szczęścia, pełni życia, kiedy idziemy taką drogą. Może to nas dzisiaj zachęci, żeby spróbować, żeby wybrać taką drogę i szukać tego błogosławieństwa, które za tym idzie. Słowo Boga przecież nie zawodzi. Niech święty Florian wyprasza nam tę łaskę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.